Siemanko, tutaj Graff i zapraszam was do kolejnego mojego komentarza. Dzisiaj chciałbym poruszyć dwie kwestie, ale zanim do nich przejdziemy, to może kilka słów o samym gameplayu. Jest to mój Kem Strike na F F A oczywiście z, na mapce Strike Zone. Jest wykampiony, nie będę tutaj się usprawiedliwiał w żaden sposób. Praktycznie poruszałem się tylko po tych schodkach do góry i, i w drugą stronę, obserwując, co się dzieje. No ale jak sami zobaczycie, że stojąc tu na schodkach, przeciwnicy potrafili mi się zarespić na, na plecach aż to. No, po prostu nie widzę innej możliwości tutaj e, wbicia tego kema poprzez e, właśnie pa-, nie patrolowanie jakiejś jednej strefy, tylko bieganie po całej mapie. Ale nieważne, używałem tutaj dość ciekawej klasy, też wam ch-, chciałbym ją polecić, bo e, wiadomo, Honey Badger, Badger i, i uchwyt oraz powiększone magazynki to są, wiadomo, najlepsze attachmenty. A tu jest właśnie ten moment, kiedy gościu się zrespił dosłownie za mną. E, ale używałem też ciekawych perków. Grałem oczywiście specjalistą i w tak w podstawie używałem Agility, Stalkera, Dead Silence, Amplify, Focus. A w, w, w specjaliście wdałem sobie tylko Dead Eye, który jest niesamowitym perkiem, szczególnie bardzo przydatnym do e, Honey Badgera, jak widzicie, bardzo szybko ich tutaj ściągam. A następnie dam sobie C-Trap, żeby widzieć klemy, chociaż tutaj <laughs> nie biegałem, więc jest to, było to zbędne. A w bonusie Ready Up, Quick Draw, Scavenger, żeby uzupełniać sobie amunicję i Ping, który też jest bardzo ciekawym perkiem. Wartym użycia i nie, niedrogim nawet. Ale przejdźmy do, do tematu, który dzisiaj chciałem poruszyć i tak, przede wszystkim chciałem wam oznajmić, że mój kanał, znaczy mój film ukaże się na kanale F P S Media. E, dogadałem się z dziadkiem Rybką i dość dokładnie określił termin, kiedy to się ukaże. Powiedział, że będzie to pierwszego marca o godzinie piętnastej. Więc ja już się nie mogę doczekać. Myślę, że dość ciekawy komentarz tam, tam wam zaproponuję do odsłuchania. I gameplay też, też będzie fajny. Nie będę zdradzał, co tam się stało, co tam się działo. Ale jest dość ciekawy. I, i tak jak mówię, no bardzo zapraszam do oglądania. A druga rzecz, to chciałem tak porozmawiać trochę, dlaczego w tym Ghostie jest taki, taki styl kampiący, że tak powiem, gry. Defensywny taki. No trzeba tak grać, żeby, żeby coś ugrać. Nie można tak spokojnie jakoś pobiegać. O, widzicie, druga taka sama sytuacja. Gość się normalnie zrespił za mną. I doszedłem do takiej konkluzji, że, że nawet nie chodzi o to, że to są duże mapy, tylko po prostu Jest schrzaniony system z satcomami. Powiem wam szczerze, że na takiej mapie jak Side, jak ktoś postawi jednego satcoma, to przez minutę na tym naszym radarze potrafi się nie pokazać żaden przeciwnik. No możliwe, że już używają off the grid, no to to jest jeszcze takie rozwiązanie, no ale nie wydaje mi się po prostu, jak kiedyś puszczało się z pipeline'a, no to on pokazywał nam całej mapie wszystkich po prostu, a tutaj trzeba postawić dwa, żeby pokazywał wszystkich. A to rzadko się zdarza, żeby wiecie, w tym samym momencie dwie osoby postawiły tego satcoma. I druga kwestia, a tutaj właśnie wpada Kem. Drugą kwestią jest to, że nie ma Blackbirda ani e, czegoś na podobę właśnie Blackbirda. Bo wtedy, dobra, spoko, niech goście sobie leżą z L K M-ami tam po samych rogach. Co z tego, jak ich tak będzie pięknie widać. Więc y, to są takie moje dwie, dwie opinie. Nie wiem, dajcie w komentarzach znać, czy się z tym zgadzacie. Ja was żegnam, trzydzieści zero, bardzo ładny meczyk, myślę, mimo że wykampiony. Na razie, cześć.